Czternasta Niedziela Zwykła, rok B, kolor szat zielony. Będziemy prosić Boga, aby dał nam osiągnąć życie wieczne. Czytania. Księga Ezechiela, Psalm sto dwudziesty trzeci, drugi list do Koryntian i Ewangelia według świętego Marka. Pierwsze czytanie. Powołanie Ezechiela. Ma być prorokiem wśród Izraelitów. Bóg posyła go, ostrzegając, że to trudni, buntowniczy ludzie. Dlaczego zatem posyła? Aby wiedzieli, że wśród nich jest prorok. Jesteśmy u początku Księgi Ezechiela. Po wizji chwały Pan Bóg zapowiedział: Synu człowieczy, stań na nogi. Będę do ciebie mówił. Usłyszymy kolejne słowa Boga skierowane do Ezechiela, powołujące go do prorokowania. Zwróćmy uwagę, że Bóg powołuje go do walki i bliskości. Ma być ze Słowem Bożym między tymi, którzy je odrzucają. Psalm. Psalm sto dwudziesty trzeci można odczytać w świetle powołania Ezechiela, który został posłany do głoszenia słowa pośród zarozumialców i szyderców. Usłyszymy dzisiaj cały psalm. Zauważmy, że modlitwę taką równie dobrze mógł do Boga zanosić prorok Ezechiel, posłany ze słowem do szyderców i zarozumialców. Psalm sto dwudziesty trzeci można także odczytać w świetle Ewangelii, jako modlitwę Jezusa lekceważonego w Nazarecie. Odrzucenie i prześladowanie ze strony ludzi tym bardziej każe wierzącemu oprzeć się na Bogu. Drugie czytanie. Oścień dla ciała i policzkujący wysłannik szatana. Odrzucona modlitwa do Boga. Oto dlaczego święty Paweł postanowił chlubić się ze swoich słabości.
Kończymy rozpoczętą jeszcze przed Wielkim Postem lekturę drugiego listu do Koryntian. Listu, który powstał po kryzysie, jaki nastąpił w relacjach świętego Pawła z chrześcijanami z Koryntu. Usłyszymy fragment listu, w którym święty Paweł oświadczy, że chlubi się ze swoich słabości. Jednak zwróćmy uwagę przede wszystkim na to, w jaki sposób dojrzewa do tego postanowienia. Usłyszymy zatem o ościeniu dla ciała, wysłanniku szatana i odrzuconej przez Pana modlitwie świętego Pawła. Ewangelia. Jezus przybywa do swojego rodzinnego miasta, naucza w synagodze i zostaje odrzucony przez swoich rodaków. Wizyta w Nazarecie, gdzie Jezus pojawił się ze swoimi uczniami, rozpoczyna się od nabożeństwa w synagodze. Jezus naucza w szabat. Jego słowa i wcześniejsze cuda wywołują zdziwienie mieszkańców rodzinnej miejscowości Jezusa, którzy nie mogą uwierzyć w Jego misję prorocką. Jezus z kolei dziwi się ich niedowiarstwu. Wygłasza komentarz o proroku, który zazwyczaj lekceważony jest wśród swoich. Z tego powodu opuszcza Nazaret, nie dokonawszy wielu cudów. Podsumowując, mamy misję. Każdy nasz krok to krok po doskonałość, po świętość. I to nie tylko dla nas, ale dla wszystkich wokół. Dla każdego, kogo spotykamy na swojej drodze. Im bardziej jest to trudne, im więcej ludzi o bezczelnych twarzach i zatwardziałych sercach, tym bardziej możemy być pewni, że wystarczy nam łaski Boga. Im bardziej nie domagamy, tym bardziej jesteśmy mocni, bo moc w słabości się doskonali. Misją proroka jest głoszenie słowa. Czy będą zatem słuchać, czy też zaprzestaną? Będą wiedzieli, że prorok jest wśród nich.
Jezus dziś pokazuje, że najtrudniejsza misja jest wśród swoich. Ciężko powiedzieć światu, w którym wyrośliśmy, że nie należymy do Niego, że nasze miejsce jest gdzie indziej. Ciężko udowodnić, nawet sobie, że jesteśmy dojrzali. Dojrzali do życia i bycia prorokiem, do odważnego mówienia o Bogu, nawet za cenę odrzucenia. Wszystkie teksty i rozważania zaczerpnięte zostały z książki Zaufaj Słowu, jutro niedziela, rozpoznaj w nim Boga, rok B. Autorstwa księdza Przemysława Śliwińskiego i księdza Marcina Kowalskiego. Wydawnictwo Stacja siedem. Zachęcamy do lektury całości. Błogosławionej niedzieli.